Gdański Dwór Artusa. To nie tylko dawne miejsce spotkań kupców, ośrodek życia towarzyskiego, później giełda, a obecnie Muzeum Historyczne Miasta Gdańska. W reprezentacyjnym wnętrzu, będącym od pokoleń dumą mieszkańców Gdańska, znajduje się też najstarsza europejska kolekcja modeli statków i okrętów.
Dwór Artusa był salonem nie tylko Gdańska, ale salonem Europy. Nie tylko w którym spotykają się kupcy, ale żeglarze, kapitanowie, osoby, które często po Europie podróżowały i trzeba było te osoby zaskoczyć przede wszystkim wizerunkami statków, które nie tylko zawijały do Gdańska, ale często były w Gdańsku budowane.
Do wnętrza dworu Artusa dodawano przez wieki różnego rodzaju modele statków i okrętów. Wszystko po to, by na każdym kroku zaznaczać morską potęgę Gdańska. Modele, jakie tu widzimy, są wykonane z pieczołowitością i zachowaniem bardzo wielu detali. Można by rzec, że to niemal wierne miniatury jednostek kiedyś zabijających do gdańskiego portu. Niektóre z nich, pomimo precyzji wykonania, wyglądają inaczej u góry, a inaczej patrząc na nie na wprost.
Mają tak zwaną skażoną proporcję. Na przykład maszty są o wiele wyższe niż wskazywałby na to wymiar kadłuba. Podniesione wysoko pod kopułę Dworu Artusa zupełnie inaczej zachowują się, inaczej tracą proporcje i wyrównuje się właśnie ta dysproporcja między wymiarem masztów a kadłubem i widz, który obserwuje model z dołu, nabiera przekonania, że ogląda model we właściwych proporcjach.
Nic dziwnego, że statki i okręty zgromadzone w dworze Artusa przykuwają uwagę i wprawiają oglądających w zdumienie. To jedna z najcenniejszych tego typu kolekcji w Polsce. Warto wiedzieć, że te najstarsze okazy prezentowane są obok wiernych replik statków, które dwór Artusa utracił na przestrzeni wieków. Kolekcja statków wzbogacona została dzięki finansowemu udziałowi darczyńców.
To jest Narodowy Bank Polski, to jest Centromor i Bractwa Gdańskiego Dworu Artusa skupione w Lubece, które z prywatnych dochodów wyłożyły pieniądze na odtworzenie kolekcji.
Jeszcze do niedawna te siedem jednostek można było oglądać jedynie zadzierając wysoko głowę. Jednak dzięki współpracy z Politechniką Gdańską powstał zespół mechanizmów sterujących wysokością zawieszenia prezentowanych modeli. Efekt tej współpracy jest zadziwiający.
Po wielu dyskusjach i W rozmowach z rektorem Politechniki Gdańskiej, panem profesorem Henrykiem Krawczykiem i senatorem, profesorem również Politechniki Gdańskiej Edmundem Wittbrodtem doszliśmy do wniosku, że warto pokusić się o mechaniczne urządzenie, które by pozwoliło oglądać modele z bliska. I rzeczywiście Politechnika wykonała specjalny system silniczków, które opuszczają dowolnie wybrany model na taką wysokość, która umożliwia dokładne studia pokładów, armat, olinowania, omasztowania, wszystkich detali, które są pokazane na modelu, i w ten sposób możemy prowadzić bardzo szczegółowe lekcje młodzieży, dzieciom, studentom.
Od kiedy w Wielkiej Hali statki i okręty są na wysokości wzroku, możemy zobaczyć z bliska kunszt pracy modelarzy sprzed wieków i oczywiście współczesnych konserwatorów. Każdy z modeli ma swoją bardzo ciekawą historię, która aż prosi się o krótki komentarz.
Po mojej prawej ręce znajduje się jeden z ciekawszych modeli Gdańskiego Dworu Artusa, fregata Thetis. Na pokładzie tego właśnie okrętu, który był okrętem flagowym takiej mini flotylli, płynął następca tronu Prus do Japonii. Był to okres cesarza Meiji, kiedy Japonia otwierała się na zachód. Ponieważ okręt wyruszył z Gdańska i jego portem macierzystym był Gdańsk, dlatego znalazł się w dworze Artusa jako model. Za mną, opuszczony do wysokości wzroku, znajduje się jeden z najciekawszych modeli Gdańskiego Dworu Artusa, okręt Przymierza Nava Civitatis.
Postanowiliśmy wykonać rekonstrukcję modelu na podstawie obrazów. Dzięki współpracy z Centralnym Muzeum Morskim pan dyrektor, inżynier budowy okrętów, słynny modelarz Jerzy Litwin wykonał założenia projektowe do modelu, rozrysował najważniejsze detale, a pracownia modelarska Muzeum Morskiego wykonała sam model.
Okręt Mars jest to oryginał pochodzący z końca siedemnastego wieku. Potężna jednostka, mniej więcej w typie galeonu. Jego ciekawą cechą jest to, że jest to model zdatny do pływania. I jest to autentyczny okręt bałtycki, który prawdopodobnie nawet został zbudowany w Gdańsku. Po mojej prawej ręce mamy brata bliźniaka Marsa, jest to Święty Jakub. Okręt właśnie jest po renowacji, co widać w, w żywości jego kolorów. Jest to również bałtycki okręt wojenny z drugiej połowy siedemnastego wieku, czyli mniej więcej okresu potopu szwedzkiego. Ciekawostką tego okrętu jest to, że nosi on podpisy starych emerytowanych marynarzy, którzy go poddawali renowacjom w dziewiętnastym wieku, a marynarze ci byli pensjonariuszami szpitala czy też przytułka świętego Jakuba przy kościele świętego Jakuba, kościele, którym opiekowało się właśnie Bractwo Szyprów.
Za mną widzimy model feluki, czyli tak zwanej półgalery, okręt z Morza Śródziemnego. Otóż jeden z braci dworu Artusa dostał się do niewoli tureckiej i był galernikiem przykutym do ław galery, ale jego przyjaciele z dworu Artusa, z bractw, odnaleźli go i wpłacili okup za galernika i ten galernik powrócił do Gdańska. Na pamiątkę swojej niewoli zbudował model okrętu, na którym był przykuty. Od szesnastego wieku do lat siedemdziesiątych z modelem tym wiąże się tak zwana funkcja salutacyjna, czyli oddawanie wystrzałów z maleńkich armatek tego okrętu, yy, które miało miejsce po raz pierwszy właśnie w czasach Stefana Batorego i po dzień dzisiejszy ukrasza najwspanialsze wydarzenia w Wielkiej Hali. To narzędzie, które trzymam w ręku, które wygląda jak szponton pruskiego oficera z osiemnastego wieku, jest lątownicą, czyli urządzeniem do podpalania małych armatek przy oddawaniu strzału.
To naprawdę unikalna i imponująca kolekcja. Swój wygląd modele zawdzięczają doświadczeniu i wprawnym rękom konserwatorów z Centralnego Muzeum Morskiego.
Kolekcja jest olbrzymia i wyjątkowa i też konserwatorzy byli tutaj wyjątkowi. Mianowicie konsultantem merytorycznym był dyrektor Jerzy Litwin, następnie Krzysztof Bogacki, Mirosław Brucki, Marek Parczyński, Lech Zuzański i Andrzej Rosiński. Jest to kolekcja, która składa się z bezcennych modeli.
Kolekcja statków i okrętów w Dworze Artusa nie jest zamknięta, czego przykładem może być okręt kościoła i w przyszłości, kto wie, może jeszcze będzie powiększana. W następnym odcinku, co dzieje się w twierdzy Wisłoujście jesienią i zimą oraz kto podczas nieobecności turystów nocuje w twierdzy. Z przyjemnością zapraszamy do odwiedzenia Dworu Artusa, oddziału Muzeum Historycznego Miasta Gdańska. Wszystkie najważniejsze informacje znajdziecie zawsze na stronie muzeum oraz na Facebooku.